Jeżeli jest rzeczywiście taka pogoda jak dzisiaj, mgła, dużo wilgoci w powietrzu, to i tak takie włosy wątłe, cieniutkie mogą nam bardzo szybko zaabsorbować tę wodę i to wszystko klapnie. Dlatego stosujemy Beauty. To jest z kolei ampułeczka na bazie kwasu rybonukleinowego. Jest to dla włosa bandaż. Normalnie stosuje się go w takich przypadkach potrwałej, gdzie włos, wiadomo, po wprowadzeniu płynu do trwałej tam są połączenia siarkowe rozrywane, włos pęcznieje i powiedzmy, że to jest jak gdyby rana, a to jest bandaż na tę ranę. Posiada filtr ultrafioletowy, impregnator specjalny. Bardzo dobrze ten preparat sprzedaje się w okresie letnim w kurortach nadmorskich. Izoluje, nie pozwoli atakować przez wodę morską chemii fryzjerskiej, która jest zaaplikowana na włosach. Bardzo łatwo go można zaktywować już po jakimś czasie, mocząc włosy wodą. On powtórnie się aktywuje i to jest po połączeniu z powietrzem konsystencja żelu robi się, powiedzmy, na włosach.
Przepraszam, a jaki to jest numer na kartonie?
Numer 3. To jest numer 3 właśnie i to jest ostatni preparat. Również to jest preparat powłokowy i po nałożeniu beauty nie można zrobić koloryzacji, nie jest zalecana trwała ondulacja, inne tego typu zabiegi. Nakrapiamy. W przerwie będzie do dyspozycji Państwa druga nasza modelka. Można będzie sobie tutaj z tych ampułek skorzystać i zobaczyć, jak to prezentuje się na włosach organoleptycznie, co to w zasadzie jest. Preparatu Beauty nie wgniatamy z tego względu, że on musi tworzyć taki niewidzialny film na powierzchni włosa.
Przeczesujemy go jak najdrobniejszym grzebieniem. I tak go zostawiamy.
Można układać fryzury.
Można, można. Właśnie to jest, jak mamy zabezpieczyć ten włos, dajemy fluid beauty, tu już można układać. Można później różne inne rzeczy, lakier na przykład, piankę, wymodelować to dowolnie, już jest włos zabezpieczony. Proszę, można podejść i dotknąć, bo to jest bardzo interesująca konsystencja.